Rozdział piąty. Krzyk w korytarzu. Z początku wszystkie dni były dla Mary Lennox podobne do siebie. Co rano budziła się w swoim obitym tkaninami pokoju i zawsze wzrok jej padał najpierw na Martę, rozniecającą ogień na kominku. Co rano zjadała śniadanie, ale ani odmiany żadnej, ani nic zabawnego w tym nie było. Po śniadaniu wyglądała oknem na rozległe wrzosowisko, które zdawało się ciągnąć w nieskończoność, a patrząc tak, dochodziła zwolna do wniosku, że jeśli nie wyjdzie na dwór, to będzie musiała siedzieć bezczynnie w swym pokoju. To ją skłaniało do wyjścia. Nie wiedziała, że to było najlepsze, co mogła zrobić. Nie wiedziała również, że w miarę jak biegała po ścieżkach i alejach, krew szybciej poczynała krążyć w jej żyłach, a walka z wiatrem wiejącym od strony wrzosowiska dodawała jej sił. Biegała po to tylko, by się ogrzać. Nienawidziła wichru, który dął jej prosto w twarz i wył, a w biegu zatrzymywał ją nagle jak jakiś niewidzialny olbrzym. Ale owe podmuchy ostrego, świeżego powietrza płynącego z nad wrzosów napełniały płuca czymś zbawiennym dla jej wątłego organizmu. Wywoływały rumieńce i rozszerzały, rozjaśniały jej pozbawione dawniej wyrazu oczy. Po kilku dniach całkowicie niemal spędzonych na dworze, Mary zbudziła się pewnego ranka z uczuciem silnego głodu, a gdy zasiadła do śniadania, nie patrzyła już obojętnie na owsiankę, nie odsunęła talerza, lecz wzięła łyżkę i jadła, aż jej się uszy trzęsły, póki nie pokazało się dno. Dzisiaj to się panienka ładnie uwinęła, prawda? Rzekła Marta. Jakoś mi dzisiaj smakuje, odparła nieco zdziwiona Mary. To tutejsze powietrze tak panience zaostrza apetyt, rzekła Marta. Jaka panienka szczęśliwa, że jak ma apetyt, to ma i co jeść. Nas tam dwanaścioro w chacie i żołądki zdrowe, a nie ma co w nie włożyć. Niech panienka wychodzi co dzień się pobawić, to przytyje i taka żółta nie będzie. Ja się nie bawię, odparła Mary. Nie mam czym się bawić. Nie ma się panienka czym bawić? Wykrzyknęła Marta. Nasze dzieci bawią się choćby drewienkami i kamynkami. Biegają jak opętane, pokrzykują i przyglądają się wszystkiemu.
Mary nie pokrzykiwała, ale przyglądała się. Nie miała zresztą nic innego do roboty. Chodziła po ogrodach i dziwiła się różnym rzeczom. Kilka razy zwróciła się do starego ogrodnika, lecz Ben Weatherstaff był zawsze zbyt zajęty, by na nią spojrzeć, albo też był w złym humorze. Pewnego zaś razu, gdy Mary szła ku niemu, wziął szpadel na plecy i odszedł, jakby umyślnie, w inną stronę. W jedno miejsce chodziła częściej niż gdzie indziej. Na sam koniec ogrodów, gdzie były tylko puste obecnie klomby pod mur obrośnięty gęsto bluszczem. W jednym miejscu ciemna zieleń wijących się gałązek była bardziej gęsta. Ta część ogrodów wyglądała na zaniedbaną. Bluszcz rósł wszędzie porządnie, równo przystrzyżony, tylko tutaj, na końcu muru, musiał nie być przycinany od dawna. Mary to zauważyła w kilka dni po rozmowie z ogrodnikiem i zaczęła się zastanawiać, dlaczego tak jest. Zatrzymała się tu właśnie, patrząc na długi pęd bluszczu kołyszący się na wietrze, gdy nagle ujrzała czerwoną plamkę i usłyszała srebrzysty tryl. Wysoko na murze przysiadł Rudzik z czerwoną plamką na piersi. Pochylony, z główką przekrzywioną na bok, wyglądał tak, jakby chciał się jej przyjrzeć. Och! Zawołała, to ty! To, że przemawiała do ptaszka, nie wydało jej się dziwne. Miała niemal pewność, że ją rozumie i odpowie. I ptaszek odpowiedział. Ćwierkał, gwizdał i skakał po murze, jakby jej chciał coś powiedzieć. Mary zdawało się, że go rozumie bez słów, a Rudzik, Rudzik jakby mówił. Dzień dobry, prawda, że miły wiaterek, a słońce jakie cudne, prawda, że wszystko jest ładne? Ćwierkajmy zatem i poskaczmy sobie. Chodź ze mną, chodź. Mary zaczęła się śmiać, a w miarę jak Rudzik skakał z miejsca na miejsce, biegła za nim. Drobna, bledziutka Mary wyglądała w tej chwili bardzo ładnie. Lubię cię, strasznie cię lubię, wołała Mary, tupocząc po ścieżce i próbując ćwierkać i gwizdać, choć tak naprawdę to gwizdać nie umiała. Lecz Rudzik wydawa, wydawał się być kontent, ćwierkając i gwiżdżąc jakby w odpowiedzi. Wreszcie rozwinął skrzydła i błyskawicznie pofrunął na wierzchołek drzewa, skąd rozległ się jego głośny śpiew.
To przypomniało Mary dzień, gdy go zobaczyła pierwszy raz. Wtedy też siedział na czubku drzewa, a ona stała w sadzie. W tej chwili była poza sadem, na ścieżce po drugiej stronie muru, o wiele niżej, a za murem było to samo drzewo. To ten ogród, do którego nikt nie wchodzi, powiedziała do siebie. Ogród bez furtki, on tam mieszka. Ach, Boże, żebym mogła zobaczyć, jak tam jest. Pobiegła ścieżką do owej zielonej furtki, przez którą pierwszy raz przeszła do ogrodu. Później ścieżką do następnej furtki. Wbiegła do sadu i spojrzawszy ku górze, spostrzegła po tamtej stronie muru to samo drzewo. A Rudzik, siedząc na wierzchołku, ukończył właśnie piosenkę i dzióbkiem czyścił sobie zawzięcie piórka. Tak, to ten ogród, rzekła do siebie. Jestem teraz całkiem pewna. Obeszła cały mur dookoła od strony sadu, ale stwierdziła to samo co poprzednio, że w murze tym nie było furtki. Bardzo dziwne, pomyślała. Weatherstaff powiedział, że nie ma tam furtki, no i rzeczywiście, ale przed dziesięciu laty musiała być, skoro pan Craven zagrzebał klucz do niej. Tak ją te myśli zaabsorbowały i pochłonęły, że wprawiło ją to w lepszy humor i nie żałowała już, że przyjechała do Misselthwaite Manor. W Indiach było jej zawsze za gorąco, czuła się stale zmęczona i nie chciało jej się nic robić, a tutaj świeży powiew północnego wiatru oczyszczał jej płuca i budził do życia. Przebywała na dworze prawie cały dzień, a kiedy wieczorem zasiadała do kolacji, poczuła się głodna, śpiąca i było jej z tym dobrze. Nie gniewała jej już bezustanna gadanina Marty. Co dziwniejsze, stwierdziła, że słucha jej z przyjemnością, a w końcu postanowiła nawet zadać dziewczynie kilka pytań. Po skończonej kolacji zatem, usiadłszy przed kominkiem, zagadnęła. Dlaczego pan Craven nie cierpi tego ogrodu? Przedtem prosiła Martę, żeby z nią została i dziewczyna chętnie się zgodziła. Bardzo młoda, przyzwyczajona do ożywionej, gwarnej chaty, pełnej rodzeństwa, czuła się nieswojo w ogromnym pokoju dla służby, gdzie lokaje i starsze służące naśmiewali się z jej wsiowej mowy, traktowali ją jako kogoś gorszego i gwarzyli tylko między sobą. Marta lubiła rozmawiać, a to dziwne dziecko przybyłe z Indii, gdzie jej służyli czarni, było nowością podniecającą jej ciekawość. Usiadła teraz przy kominku obok Mary, nie czekając na jej pozwolenie.
Ciągle panience ten ogród w głowie? Spytała. Od razu wiedziałam, że tak będzie. Tak samiuśko było ze mną, jakam o tym pierwszy raz usłyszała. Dlaczego on go tak nie cierpi? Nalegała Mary. Marta podwinęła nogi pod siebie i usadowiła się wygodnie. Niech no panienka posłucha, jak od wrzosowiska wyje wiatr. Żeby panienka tam teraz była, to by się pewno nie utrzymała na nogach. Mary poczęła nasłuchiwać i zrozumiała, co to jest wycie wichru. Owe świszczące poszumy, co hulały wokoło domu, jakby jakiś olbrzym niewidzialny bił w mury i okna, usiłując rozwalić dom. Ale tu miało się pewność, że wiatr na pewno nie dostanie się do wnętrza, a także uczucie, że w tym pokoju z ogniem na kominku jest dobrze, bezpiecznie i zacisznie. No więc powiedz mi, czemu on tak nie cierpi tego ogrodu? Spytała dziewczynka, chcąc wybadać Martę. Marta poczęła opowiadać. Przede wszystkim muszę panience wyznać, że pani Medlock zakazała mi mówić o tym. Tutaj jest wiele różnych spraw, o których mówić nie wolno. Taki jest rozkaz jaśnie pana. Jego troski nic nie obchodzą służbę. Nie wolno nam się wtrącać. A to tylko przez ten ogród pan taki się zrobił. To był ogród pani, zaraz jak się pobrali. I pani strasznie ten ogród lubiła i zawsze państwo na wiosnę razem tam kwiatki sadzili. Żadnemu ogrodnikowi nie wolno było wchodzić. Państwo wchodzili razem, zamykali furtkę na klucz i tak całe godziny siedzieli, rozmawiali i czytali. A pani była taka młodziutka. W ogrodzie stała ławeczka pod starym drzewem ze zwieszającymi się konarami. Pani obsadziła to drzewo pnącymi różami i bardzo lubiła siadać na ławeczce pod nim. Ale pewnego razu, gdy tam siedziała, konar się złamał i tak strasznie uderzył panią, że upadła na ziemię. A na drugi dzień umarła. Doktorzy w ten czas mówili, że pan pewno zmysły straci i też za panią pójdzie. I dlatego pan tak nie cierpi tego ogrodu. I od tego czasu nikt tam już nie był, a nawet mówić o tym nie wolno.
Mary nie pytała więcej. Patrzyła w ogień na kominku i słuchała wycia wiatru, który zdawał się dąć ze zdwojoną siłą i wściekłością. Dokonywała się w niej w tej chwili jakaś dobra zmiana. Odkąd przybyła do Misselthwaite, był to czwarty taki przypadek. Najpierw zdawało jej się, że zrozumiała ptaszka i była zrozumiana przez niego. Po wtóre nauczyła się biegać i walczyć z wiatrem, co ją rozgrzało i poruszyło krew w żyłach. Następnie poczuła się pierwszy raz w życiu głodna. I wreszcie poznała, co to znaczy kogoś serdecznie żałować. Mary robiła postępy. Lecz wsłuchując się teraz w wycie wichru, poczęła łowić uchem jakieś inne odgłosy. Zrazu nie zdawała sobie sprawy, co to było, gdyż dźwięki te mało różniły się od wycia wiatru. Były jakieś dziwne, przypominały daleki płacz dziecka. Wprawdzie jęki wiatru też niekiedy podobne były do, do płaczu, lecz tym razem Mary była zupełnie pewna, że głosy pochodziły z wnętrza domu, nie z zewnątrz, gdzieś z daleka, ale z domu. Odwróciła się i spojrzała prosto w twarz Marty. Słyszysz? Ktoś płacze, rzekła. Marta się zmieszała. Nie, odparła. To wiatr. Czasem się zdaje, że ktoś się zabłąkał we, we wrzosach i jęczy. Wiatr potrafi tutaj gwizdać na różne tony. Ależ posłuchaj dobrze, rzekła Mary. To ktoś płacze w domu, na jednym z tych korytarzy. W tejże chwili musiał ktoś otworzyć jakieś drzwi na dole, bo straszny przeciąg na korytarzu spowodował głośny łomot drzwi pokoju Mary. Obie z Martą skoczyły na równe nogi. Lampa zgasła, a przeszywający krzyk na korytarzu dał się słyszeć zupełnie wyraźnie. No widzisz, rzekła Mary, przecież ci mówiłam, ktoś tu płacze i nie jest to płacz dorosłej osoby. Marta podbiegła, zamknęła drzwi, przekręciła klucz w zamku, lecz zanim to zrobiła, usłyszały obie trzask zamykanych drzwi gdzieś na jednym z długich korytarzy, po czym wszystko ucichło, bo nawet wiatr uspokoił się na kilka minut. To wiatr jęczał, uparcie dowodziła Marta. A jeżeli nie wiatr, to na pewno mała Betty Butterworth, ta z kuchni, bo ją dzisiaj cały dzień strasznie zęby bolały. W głosie mówiącej czuć było jednak coś nienaturalnego, jakiś przymus. Także Mary spojrzała na nią przenikliwie. Nie wierzyła w to, co mówiła Marta.